Nigdy już nie zaufam w ten sam sposób. Nigdy komuś nie zaufam w taki sposób, jak kiedyś ufałem. Taki bezgraniczny. Taki naiwny. Beztroski. Nigdy już tak nie zaufam, bo nigdy już nie będę taki sam. Po tym, jak ktoś to zaufanie, które miałem w sobie, na zawsze zmienił. Przyjdzie moment, w którym nauczę się ufać. Nauczę się widzieć w kimś to wszystko, co jest dobre, ale nigdy nie przestanę widzieć tych rzeczy, które to zaufanie niszczą. Że ludzie mają w sobie jakby drugą osobowość, o której nie wiemy. Że mają w sobie jakiś taki plan, o którym nam nie mówią. Że jesteśmy często tylko na chwilę. I to zaufanie jest jakby taką znajomością, która się może skończyć, którą można wyrzucić, pominąć. Dlatego nigdy już nie zaufam w taki sam sposób. To nie znaczy, że nie zaufam. Zaufam. Ale inaczej. Na swój sposób. Na sposób, który się nauczyłem dzisiaj. Sposób, który nauczył mnie o siebie walczyć. Sposób, który pomógł mi zrozumieć, że to nie jest koniec. Sposób, który pokazał mi, jak długą drogę przeszedłem, żeby być w tym miejscu. Dlatego nie mogę dla siebie, sobie tego nie mogę zrobić, żeby zaufać komuś w ten sam sposób. Zaufam komuś, ale nigdy nie będę komuś ufał więcej niż ufam sobie. Już na to nie pozwolę. Razem damy radę. Boom.